Witajcie, to Mammon, z Płocka, z miastem mortadelek i policyjnych donosów w sercu. Zawsze gotowy na kłopoty, ten mitoman, donosiciel i policjant, zawsze znajdzie sposób na wyjście z opresji. Witamy w prezentacji bohatera League of Legends na celowniku Mammon Płocki Mitoman. Pasywka gówno płockiej prowokacji. Co minutę Mammon wypluwa gówno, które zostaje na ziemi. Wrogowie stąpający po gównie otrzymują efekt zanieczyszczenie, który obniża ich prędkość poruszania się i zwiększa obrażenia otrzymywane od Mammona o 5% przez kilka sekund. Dodatkowo, jeśli wrogowie znajdą się w pobliżu Mammona podczas wybuchu gówna, zostaną skierowani w jego stronę na krótką chwilę, przyciągając uwagę wroga i umożliwiając Mammonowi kontrolę nad sytuacją.
Że wpierdalasz gówno i wpierdolił się mordą w gówno. Twierdzić, że oni chyba wpierdalają to gówno i
Szaleńczy śmiech Jokera. Mammon wywołuje szaleńczy śmiech, który zadaje obrażenia magiczne wrogom na swojej drodze. Wrogowie trafieni tym szaleńczym śmiechem zostają zdezorientowani na chwilę, co powoduje, że poruszają się wstecz i zyskują mniejszą szybkość ruchu. Mordalecki rzut mortadelą. Mammon w pośpiechu wyciąga mortadelę i rzuca nią w kierunku wrogów. Mortadela wybuchająca na miejscu zadaje obrażenia magiczne w obszarze i na chwilę ogłusza wrogów. Na koniec, Mammon szybko dolewa ketchup, który dodatkowo spowalnia wrogów przez krótki czas.
Ja jednak i tak szanuję mortadelkę, ja lubię. No nie znam lepszej wędliny do usmażenia niż mortadela. Smażysz ją i potem ketchup. Kurwa, najlepsze jedzenie na świecie dla...
Plwocina przesilenia. Mammon wypluwa ogromną plamę, pozostawiając w miejscu, gdzie się znajduje, obrzydliwą plamę. Plama ta powoduje, że wrogowie poruszający się po niej zostają spowolnieni, symbolizując traumatyczny incydent. Nienawiść zżera mnie od środka. Mammon wzbiera wewnętrzną nienawiść, ujawniając swoje prawdziwe oblicze. Przez krótki czas zyskuje ogromną siłę oraz szybkość, a jego podstawowe ataki zadają dodatkowe obrażenia magiczne. Dodatkowo, wrogowie w pobliżu zostają spowolnieni, a Mammon otrzymuje tarczę absorpcji obrażeń, która absorbuje część otrzymywanych obrażeń i przekształca je w regenerację życia.
Hej, co jest kurwa najgorsze? Najgorsze jest to, że nienawiść zżera mnie od środka! Skurwysyny.
Zostawiajcie gówno na przeciwników, śmiejcie się z nich, rzucajcie mortadeleką oraz zostawiajcie po sobie toksyczne plamy po to, by na końcu zżerała was nienawiść do przeciwników.